A kuku, dziyń dobry. <clears throat> Skorpiōn jak zwykle szukoł przyczyny. No i znalŏz. Czymu ta jedna popierdōłka niy funkcjōnuje, a ta drugŏ funkcjōnuje luks. A ta? Bo zrobili tu gamonie po prostu za mały skok. Tu zrobili 13 milimetrōw, a tu zrobili 27 milimetrōw. I to jest przyczyna, dlaczego to działo i sie ôtwiyrŏ, nawet wychodzi ząbek na zewnōntrz, a to niy działo. Troszka, troszka wiynkszŏ średnica, dlatego tym mi sie bardzo fajnie robiło, a tym ôstatnio wpakowałem sie w bagno. Mōm tu take wiadro kartofli starych, co sie proszōm, żeby do ziymi je wrzucić. Ô, to idzie fajnie, powiym wōm, patrzcie. I leca jedyn przi drugim. Patrzcie, zaś dżdżownice. Ta ziymia niy jest tako zło. Bo ktoś by powiedzioł, a zło ziymia, to ci niy chce nic urosnōńć. Jakby była zło ziymia, to by dżdżownic niy było. Ône tam robota robiōm. Ale jak widać, kurde, niy chce nic rosnōńć. No bo to wszystko ôd pogody tyż zależy. A pogoda u nas ôstatnio jest tako, że aż strach myśleć. Abo za mokro, abo za sucho, abo diobli wiedzōm co. Kartofle wkopane po czynści. Parno jest dzisiej, powiym wōm. Jest tak parno, że aż, kurde, trzeba sie chłodzić. Patrzcie te ôgōrki. Rŏz, dwa, trzi, sztyry, piyńć, sześć liści i tak dalej. Patrzcie tylko, kurde, jak to wyglōndŏ elegancko na tym. A patrzcie, kurde, jak to wyglōndŏ tu na dworze.
No najlepszy jest tyn. I tu ône, widzicie, już zaczynają, te liście sie robią takie, kurde, białawe i pierōn wie, o co tu chodzi. Czegoś im zaczyna brakować, albo czegoś mają za dużo. Z tej samej hodowli. Tak? Tu wszystko jest, kurde. Ta ziemia nie jest wcale biedno, glizdy są, wszystko jest, kurde, tak jak powinno być. A tu już im czegoś zaczyna brakować. A podlywane jest tylko deszcz, dodatkowo podlywo to, czyli albo za kwaśny deszcz jest, albo słońce te liście pali. Nie mam pojęcia, kurde. No to nie wygląda zdrowo, nie? Jakieś takie kropki, kurde, i duperele. Nie na wszystkich, no ale zdrowe te rośliny nie są. Dlatego ja wypieprzam z tym wszystkim pod dach, kurde. To całkiem inaczej wygląda, nie? Ładne, zielone. Tu też się robią jakieś takie, wiecie, delikatne przejaśnienia, takie kropeczki, coś tego, ale to może ja nawet pochlapałem czymś czy coś. Ale ogólnie wszystkie, popatrzcie, jak to zdrowo jest ta roślina, nic jej nie brakuje. I to jest właśnie różnica, dlatego ja wypieprzam z tym wszystkim, z całą hodowlą, kurde, trzeba pod dach uciekać. Coś tam jeszcze, wiecie, kartofle do ziemi wsadza, coś tego, ale tak to się nie calculation. W ogóle się nie opłaci przekopywać tego wszystkiego. Ale za ciepło jest na razie. Zobaczę, może potem moc złapia, to zrobię kolanka, te zasuwy u góry. Ten popierdółek się tam wsypie, kurde, do środka. No i teraz jest taka sprawa z wodą. Ta woda się zrobiła zielono, ale powiem wam, to też może być moja wina, bo ja brałem konewka, która miała glony, ona, tą konewką nabierałem, wiecie, z tych zielonych takich, co tu były, te glony. No i tą samą konewką potem nabierałem tutaj, no to wiadomo, że troszkę się przeniosło, kurde, tych glonów. Ale to nie szkodzi, bo ja to i tak jeszcze chcę spuścić wszystko. Tam se baniaki poustawiam, se to spuszczę, będę miał woda do podlewania. A tu jeszcze chcę to, kurde, trochę przeszlifować takie, kurde, wiecie, o co chodzi, te wszystkie takie dziędzioły. I potem naleja woda, a chcę do tych rur naleja już świeżo woda w ogóle, będę pompować to. No ale to też trzeba wszystko, kurde, zrobić, a to wszystko wymaga czasu. Na drugi tydzień, w poniedziałek się wezmę za pompowanie. Jak nie będzie padać. A teraz, jak całe wczoraj loło i tak dalej, no to najlepiej by było, jakby było sucho. To od razu bym ta woda do podlewania brał. A tak muszę ją, wiecie, gdzieś składować. Do zimy to ogarniemy. No, zapowiadali burzę na dzisiaj, a jakoś te burze się, kurde, nie robią. To leca jeszcze szybki cykiel, kurde, tutaj. Bo siano jest potrzebne na ściółkowanie. Postawię was na komposterze, kurde. A coś w tym rodzaju.
O tak. Jakby wŏs jakŏ mucha atakowała, to gŏdejcie. Bo tyn paliwo nalołem szybkie, szybkie, kurde, tyn z koszym i wysypia to na te betōny. To sie to może wysuszy, kurde, porzōndnie. No. Co to za pieroństwo zaś sie stało tutaj? A, jakie to wszystko niegramotne. I dobre. 2 minutki i gotowe. Teroz to wysypia tam na tyn betōn. Bo tak to mi to zaś szybko zgnije, a tak to, kurde, wiycie, ô co tu chodzi. Tu sie to może wysuszy, kurde. No i stōnd to potym łatwij pozamiatać. Ô. Sie zarŏz jeszcze rozgrabi i bydzie dobrze.
No i dobra, materiał na ściółkowanie jest. Teraz jeszcze tylko musi fajnie wyschnąć. Nie? Dobra, rozgrabia to i będzie. No, powiem wam, że zamieszałem teraz patykiem w gnojówce z pokrzywy. Grubo daje. I zaś się cygarety skończyły. Kto to tyle pali? Także już jest, kurde, gotowo, prawie gotowo. Może jeszcze dorzucę parę pokrzyw. Tym razem ja ładnie posiekołem, to się szybciej zrobiło. No i przez ten lufcik malutki taki, tam tylko powietrze dochodzi i tam żadne, kurde, te, bo tak to zawsze wiecie, wpakowały się te komary i wszystkie tam, kurde, inne dziędzioły. A teraz nic, kurde. Czysto, tylko wali jak pierun. Namieszałem. Dobrze, że tam daleko tak jest. Aż się wszystkie muchy zleciały na ten patyk, co ja zamieszałem, położyłem go obok i tam wszystkie muchy zaraz na ten patyk. Teraz diabli wiedzą, będzie dzisiaj burza, nie będzie burzy. Tak się trochę niby, kurde, robi na ta burza. Że ja się jeszcze barometru nie zrobił, ale wszystkiego nie można mieć. Bo na barometrze to by to było widać, nie? Jak to, kurde, czy się zbliża, czy nie. Pokoszone mam, wysypane mam. Ta reszta tych kartofli wrzuciłem tam, gdzie tamte rosły, te na początku. Tam na samym początku jeszcze było takie miejsce. Wrzuciłem wszystkie do ziemi, już nie podlewam ich nawet. Bo ziemia jest mokro, wilgotno jest, bo padało, kurde, całą noc. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. A już fajne, bo miały takie, wiecie, te, kurde, Knospen to się nazywa, kurde, odrosty takie te. No. I weź tu, człowieku, zmęczony, kurde, teraz jeszcze te kolanka. Zobaczę, czy się za to wezna dzisiaj. Dzisiaj sobota w ogóle jest. Jutro jest niedziela, mam zamiar trochę odpocząć. Delikatnie. Bo filmów tam, kurde, wlazło dużo, no z tego pieroństwa. Ja wiem, że to nie jest efektowne, kurde, jak ktoś tam jakieś deski, kurde, przykręca.
No ale lepiej tak jak nic. Ciężkie jest te życie, powiem wam. I wszystko naraz, i koszenie trawy, i to, i tamto, i ta woda by musiał wylać teraz, kurde. Nie chcę ją wylać zaś tu do baniaka, bo jak zaraz będzie burza, to mi ten baniak przebierze. Nie idzie się, kurde, według nich tam zorientować, co oni to kombinują. Zapowiadali niby burza, a tu się, kurde, okazuje, burzy nie ma. Może będzie w nocy. Jakby tak 2 dni było suche, to mam 1000 litrów eleganckiej wody do podlewania. Że tam są te, kurde, wiecie, te glony zielone, to nie szkodzi. No. A teraz to wylać tak do ziemi po prostu, a potem zaś pompować, to też, kurde, nie bardzo. Dlatego czekam tak jeszcze z tymi rurami. Jak będzie dwa dni sucho, to podleja to tym i wtedy dopiero, kurde, na, wiecie, wyczyszcza to troszkę jeszcze, nawala nowej wody, od razu do rur też, bo to wiadomo, do samych tych rur to może z 1000 litrów wleźć. Jak ja tak patrzę, kurczę, na te wszystkie tego, to tam trochę wlezie tej wody, tam wlezie z tona wody, wlezie do tego pieroństwa, plus tona do baniaka. No bo tam ta woda będzie stoła, nie? Także tylko to, co z baniaka pójdzie na wymiana. No i ryb jeszcze nie mam i kubków nie mam. O. To są takie dwie rzeczy, żeby to startnąć, też jeszcze potrzebne. Do tego momentu jeszcze pomyśla, pogłówkuja. Nad rybami i nad tymi kubkami. Te kubki nie są ważne, bo to idzie już odpolić, idzie rybę dać i niech se, kurde, to wiecie, krąży, nie? To tam nie jest problem. Ale ja to chyba bez ryb też odpola na początek, żeby to trochę ten filtr biologiczny trochę tam zaczął hulać i tak dalej. I dopiero jak to będzie już takie, jak się zrobi tam coś, kurde, takiego w tym filtrze biologicznym, to wtedy dopiero te ryby. To się okaże wszystko. Ja tak myślę, pod koniec miesiąca, ile mamy, kurde, nie wiem, dzisiaj jest chyba jeszcze może 5 dni zostało, czy tydzień do końca miesiąca, to tak pod koniec miesiąca powinno to już chodzić. Z rybami, ze wszystkim. Zobaczę zresztą, nie wiem, czy te ryby dostanę. Byłem w dwóch sklepach. Jeden sklep się nazywał Dechner. Tam byłem. Patrzyłem, bo tam też ryby mają, ale akwariowe i tamtego, i te szubukiny tylko mieli takie. A one tam, te szubukiny, to mi tak nie pasują. To są takie, kurde, no i te złote rybki, kurde, wiecie. Te najtańsze takie. Jak zdechną, to aby nie widzieć, kurde, straty. Ale chciałbym, mają takie te, kurcze, te takie trójkątne ryby w przekroju, nie wiem, jak one się nazywają, kurde. Te są fajne takie, kurde, ładne takie.
Cena dosyć dużo, ale kurde, one też, wiecie, taka ryba potrzebuje idealne warunki. A tu mogą nie zawsze być idealne warunki. Albo będzie za zimno, albo będzie za ciepło, albo to nie będzie grało, albo tamto. To musi być taka ryba odporno, kurde, na to wszystko. Taki sum, kurde. To on jest odporny na takie pieroństwo. To taki sum jest odporny, on we wszystkim. Ja przypuszczam, że tam w stawie będą sumy. Ja jak się wezmę za ten staw, to może tam wydobędę parę sztuk czy coś. To wpakuję tutaj, kurde. Bo sum jest taki, kurde, jemu się tam, no tam brudno woda może mieć, nie musi mieć za dużo tlenu w tej wodzie i wszystko. Bo on i tak siedzi na dnie i wyżerą ten maras. Także sum jest bardzo odporny na to. A że siedzi na dnie, to nie zmarznie i tak dalej. To jest wszystko takie, wiecie. Także kurde, taki sum by był dobry, kurde. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Jeszcze nie wiem, normalnie nie wiem. To się dopiero będzie, kurde, okaże się wszystko w praniu. Ksiądz bije kasa, 6. godzina na wieczór. Ja dopijam piwko, kończę palić, a potem może kolanka będę robił. Dobra, ostatnie tego, bo potem jak zamykam, to nie będzie widać. Tak to wygląda, tak to wygląda. A tu w kolanku wygląda to tak. Kolanko jest krzywo, czyli tak, nie? To, ale to musi być, kurde, w poziomie. Wiecie, o co tu chodzi. Także tu poziom musi być zachowany, mimo tego, że to jest pod skosem. Okej, mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Muszę to nasmarować i wcisnąć.